Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a ja Wam pokażę. Dzisiejszy pomysł na film, czyli osiemnaście dwadzieścia dwa z pociągiem specjalnym. Chodzi oczywiście o lokomotywę serii osiemnaście dwadzieścia dwa. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Dzisiejszy pomysł akurat jest moim pomysłem, chociaż przyznam się, że nie jestem wcale tak oryginalny. Po prostu gdzieś przy lekturze forum natknąłem się na zdjęcie, które mnie tknęło i doszedłem do wniosku, że muszę spróbować pogłębić nieco temat i poszukać sobie zdjęć, bo może akurat uda się zrobić jakiś skład na makiecie. Dobrze, osiemnaście dwadzieścia dwa z pociągiem specjalnym. Taki wpisałem tekst w wyszukiwarce. Niedługo znajdzie się pod tym tekstem zapewne mój film, bo wybieram dla niego taki sam tytuł, ale przejdźmy tutaj na zdjęcia. Zdjęcia są no, od sasa do lasa. Dobrze, że kolejowe. Już wyszukiwarka Google wie, co mnie interesuje, więc mi podkłada te zdjęcia. Całe szczęście, że mi nie podkłada jakichś zdjęć e, lekko kompromitujących. Wiadomo, różnie to bywa, ale jest ok, tak? I już na pierwszym, na pierwszym ekranie mam to zdjęcie, nawet nie to, co widziałem, ale to, o jakie mi chodzi, zdjęcie składu, który będę chciał zrealizować. Poszukajmy jednak dalej, czy nie ma więcej zdjęć, bo istotne też jest kwestia tutaj, jak to się nazywa, całego kontekstu. Dziwne rzeczy tutaj wyskakują. Google wyszukuje naprawdę dziwne rzeczy. Już patrzymy dalej. O, tu jest kolejne zdjęcie. Tutaj nie, aczkolwiek też jest skład bardzo ciekawy. Sam string pociąg specjalny, tu też bardzo fajne rzeczy do zrobienia podstawia. No niestety jeszcze modelu takiego w takim malowaniu zielonym nie mamy, żeby się szarpnąć na to zdjęcie. Aczkolwiek to swego czasu, jak Piko wyda może nam taki model, a może M T B, nie wiadomo, to będzie wdzięczny temat, bo wydaje mi się, że to są ryflaki z chabówki, ale to tak pierwszy rzut oka. No, tu jest ten sam pociąg. Dobrze, szukamy ee, dalej.
Czy są jeszcze jakieś zdjęcia? Już za bardzo nie widzę, dojdę do, do dołu strony. Wiem, że są jeszcze inne zdjęcia, ale już Wam pokażę, jak do nich trafić. Otóż tu już mam to jedno zdjęcie, osiemnaście dwadzieścia dwa zero zero dwa. Wpiszmy jeszcze tutaj ten numer lokomotywy. Mamy ciut więcej zdjęć i tu też kojarzę, że w ten sposób wyszukując e, znajdowałem dodatkowe, dodatkowe e, zdjęcia. Już szukamy, szukamy. To jest chyba to, nie, też jakieś inne. Też je sobie tu zaznaczymy. To będzie wdzięczny temat też do zrobienia, jak zostaną wydane, jak ktoś wyda takie wagony. I jeszcze chwilkę, jeszcze chwilę cierpliwości, przejdźmy do końca i zaraz, zaraz przejdziemy do tych zdjęć, które sobie wybraliśmy. Jeszcze to mi uciekł suwak. O, tu jest ze składem kontenerowym, też całkiem wdzięczny temat. No i no i no i to by było chyba na tyle. Już prawie koniec. Swoją drogą możliwości zestawienia tej lokomotywy jakoś strasznie dużo nie ma. Jest parę ciekawych składów. O, to jest chyba to samo, ale otwórzmy. Dobra, wystarczy. To już zresztą wydaje mi się jest wszystko, chyba więcej już nie spotkałem. Dobrze, to mamy tak, cztery zdjęcia. I to by trzeba było to dalej pootwierać, żeby cokolwiek wyszukać sobie jakiś kawałeczek opisu. O właśnie, i tu mamy ósmego października dwa tysiące szóstego roku, osiemnaście dwadzieścia dwa kreska zero zero dwa, stoi na peronie pierwszym chybił z pociągiem specjalnym do Wisły Głębce. Jedno zdanie, a jak wiele mówi. Teraz tu kolejny link, to już mogę sobie to zamknąć, żeby mi zostało tylko to. Tutaj też mogę to zamknąć, już mam bezpośrednią stronę. Zobaczcie, dokładnie ta sama data, ósmego października, linia Goleszów-Wisła Głębce, kawałek za Ustroniem Polaną, pociąg specjalny Katowice-Rybnik Wisła Głębce. To musi być ten sam pociąg. Tu mamy kolejne zdjęcie. I tu tak samo po niemiecku pociąg specjalny z Katowic do Wisły Głębce z osiemnaście dwadzieścia dwa zero zero dwa na dworcu w Rybniku, ósmego października. Zobaczcie, to sama data, to nie jest przypadek. Tu jest jakaś strona też.
Tą stronę akurat znam, ale o, jest tutaj to zdjęcie. Czy da się je powiększyć? Nie da. No dobrze, to mam cztery zdjęcia, każdy mi się udało odnaleźć. I co jestem w stanie ustalić? O ile z tego zdjęcia to niewiele widać, widać, że coś tu są jakieś wagony, ale nie widać jakie te wagony. O tyle właśnie z tego zdjęcia, z tego i z tego, o to jest to samo zresztą zdjęcie, więc tu już sobie to zamknę, jednak tylko trzy. Z tego zdjęcia widać, jakie mamy wagony za lokomotywą. Tak? To są trzy wagony P K P Intercity. Wszystkie trzy są wagonami pierwszej klasy, tak? Wyraźnie widać, wyraźnie widać te żółte paski. Pytanie, czy któryś z nich jest zdeklasowany, tego nie wiadomo. Być może tu coś jest, ale z boku takiego zdjęcia nie mam. Tutaj nie widać. O, no tyle. Trzy takie wagony i taka lokomotywa. Model tej lokomotywy mam, dokładnie tej, i trzy wagony również się znajdą. Skład można spokojnie złożyć. Gdzieś znalazłem jakieś inne zdjęcie wyraźniejsze i tam na tym zdjęciu zauważyłem, że te dachy są ryflowane. Tu jest problem, bo akurat modeli wagonów sto dwanaście A, domyślam się, że chodzi o te wagony sto dwanaście A, w wersji z ryflowanym dachem póki co jeszcze nie otrzymaliśmy od żadnego z producentów. Wobec tego użyję tych wagonów, które, które mam. I teraz może słowo, ile mamy wagonów do wyboru. W tym malowaniu tego typu będą to od Robo trzy wagony pierwszej klasy i zdeklasowana jedynka, czyli z oznaczeniem dwa. Tą, tą zdeklasowaną jedynkę, czyli wagon drugiej klasy, możemy sobie od razu odpuścić, raczej on w pociągu specjalnym nie był. No i jeszcze mamy wagon firmy, firmy Piko, też pierwszej klasy. Które modele wybrać? Trzy z czterech. Mógłbym wziąć trzy Robo, ale e, chciałbym użyć również tego wagonu Piko, który u mnie za często nie jeździł. W ten sposób na filmie zobaczymy dwa wagony różnych producentów, dwa wagony tego samego typu. Stąd tu zdecyduję się właśnie na użycie dwóch wagonów Robo. Niech to będą wagony z ostatniej edycji, sprzed paru miesięcy i wagonu Piko. No dobrze, to już mamy ustalone, co, jakie modele zobaczymy w dalszej części. Pytanie, Czy coś więcej się dowiemy na temat tego pociągu? Chyba nie. Trochę, trochę szukałem informacji, ale za bardzo nie znalazłem. Trzeba byłoby gdzieś pogrzebać po forach. Na potrzeby mojego filmu wystarczy mi takie przeświadczenie, że to jest pociąg specjalny, nie jest to żaden pociąg planowy, nie jest to zastąpienie jakiegoś braku lokomotywy w P K P Intercity, tylko specjalnie zestawiony skład, lokomotywa od tego przewoźnika, wagon od tego przewoźnika i tyle. Zresztą to, że to jest pociąg specjalny, to choćby widać z tego zdjęcia, to nie są zwykli podróżni, to są właśnie miłośnicy kolei, którzy no, czerpią niesamowitą radość z tego, że jadą w tym składzie. Nie dziwię im się, też byłbym zadowolony. Dobra, to tyle tej, tego komentarza. Pora przejść na makietę i zestawić składy na makiecie.
I już jestem przy makiecie. Przygotowałem sobie modele, wybrałem modele, te, o których Wam opowiadałem, więc na początek lokomotywa, tą już szybciutko wyjmuję z pudełka. Bardzo lubię ten model. O, dokładnie to jest to, co było. I jeszcze tylko wybiorę sobie tutaj sprzęg do montażu. Proszę bardzo, model trzymam już w ręku. Zamontuję mu sprzęg. Zamontowany. A, fajnie, tylko zobaczcie, zamontowałem go odwrotnie. Muszę wyjąć i jeszcze raz. Ok, i ustawię skład na torach. Dobra. Wpiszę adres, dwójeczkę. Zobaczymy, czy wszystko zmienię. Jeszcze tutaj przestawię zwrotnicę. Zobaczę, czy wszystko gra. Jak najbardziej. Dobra, fajnie. O, tu mi wystarczy. I kolejny wagon. Wagon na początek piko pierwszej klasy. Znowu szybciutko. I już wagon mam w swoich rękach. Ustawiam go na torach tuż za lokomotywą.
Ok, ustawiony. Może ja się po prostu tam przejdę. Kolejny wagon, wagon Robo, to jest tej nowszej edycji wagon pierwszej klasy o numerze dwieście jedenaście dwadzieścia trzy dziesięć, wydany w zeszłym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym. Tak, była to w sumie niespodzianka. W niskim nakładzie wagony dosyć szybko się rozeszły, już dawno nie są dostępne. Dobra, już tu szybciutko wyjmuję z opakowania, z folii i jestem gotowy do ustawienia wagonu. Ustawiony. Nie wiem, czy nie będę musiał zmienić sprzęgów, bo te sprzęgi Robo, one są długie, ale jakoś tak z moją makietą nie chcą współpracować, ale to zobaczymy po pierwszym kółku. Kolejny z modeli już pokażę, zanim wyjmę, e, bliźniaczy o numerze dwieście jedenaście dwadzieścia cztery dziesięć, tym razem z przydziałem wrocławskim. Tamten, ach, zleciał mi ten plastik. Tamten był z Przemyśla, określany przez Robo jako do składu e, Przemyślanin ze Szczecina do Przemyśla. Zdaje się chyba z najdłuższej relacji na sieci P K P. I już proszę bardzo, model mam tu w rękach i mogę go ustawić. Jest. Sprzęgnę z poprzednim. Chyba wszystko jest w jak najlepszym porządku. O! Tak wygląda skład. Zobaczę, może tutaj podniosę pantograf. Postaram się delikatnie go odpiąć. Tak, już jest zwolniony. Tak wygląda skład. Lokomotywa, trzy wagony pierwszej klasy. To pora jest na zrobienie kółeczka. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie bez przykrych niespodzianek. Jak na razie wszystko ok, ale to jest pierwszy łuk. Chociaż gorszy jest tamten na podjeździe. No, powoli się do niego zbliżam.
No i uwaga. Wszystko ok. I jeszcze ostatni tam rozjazd. Chyba jest ok. Tak. Przejedziemy trochę szybciej. O, tu się zatrzymało, gdzieś brakło przez moment prądu. Bardzo fajnie, gładziutko jeździ ten model. To jest naprawdę model klasa sama w sobie. Jeszcze jedno, zobaczymy, czy przy tej prędkości się przytnie. Przejechał gładko, nie przyciął się. Także już teraz podjadę i zatrzymam się przy peronie. Także mój pociąg specjalny zatrzymał się już tutaj przy peronie. Powiedzmy, że, są, że to są Katowice. Będzie odjeżdżał tutaj z Katowic do e, stacji końcowej Wisła e, e, Głębce. E, no dobrze, to tyle mojego komentarza mm, przy zestawianiu składu. Teraz nakręcę kółeczko.
Dojechałem do końca, do mojej hipotetycznej, hipotetycznej, wyimaginowanej stacji Wisła Głębce. Jak wiecie, mam tylko jeden mikroprzystanek na swojej makiecie, za krótki, za mały, karykaturalny i tak dalej, ale w tej skali, przy takim założeniu na makiecie nic tutaj więcej nie osiągnę. Dobrze, to jeszcze pora tylko na zrobienie zdjęcia. Wycofam się tutaj ze składem, bo chcę wjechać na ten tor obok. O, właśnie, już. Mam nadzieję, że nic się tam złego nie stanie. Wystarczy. Zmienię ręcznie tu, przestawię tą zwrotnicę. Tu jest ok. Objadę. Tak, tam już jest zmienione. Jeszcze tylko tutaj zmienię.
I tylko rozciągnę skład, zatrzymam się tak, żeby się wyprostował ostatni wagon. O, wystarczy, on się wyprostował. W sumie też idealnie mi się w kadrze e, ustawiła lokomotywa. E, tak, no to jest ten efekt, e, który końcowo chciałem e, osiągnąć. Nic tu więcej nie osiągnę. Zresztą akurat w pamięci nie mam żadnego zdjęcia, nie chcę się dopasowywać do któregoś z tych e, zdjęć. Tam były trzy cztery zdjęcia. Bardziej tym razem skupiłem się na odwzorowaniu, na odwzorowaniu składu, choć znowu te wagony e, są bez ryflowanego dachu, to jednak wydaje mi się, że nie jest, że wyszło chyba całkiem nieźle. Wyszło o tyle ciekawie, tego nie powiedziałem na początku, że gdyby mnie ktoś poprosił, że proszę weź mi do tej lokomotywy wstaw wagony Intercity, to bym się nie zgodził, powiedział, że fikcja, że ta lokomotywa to lokomotywa towarowa, że prędzej z węglarkami i tak dalej, a nie, a nie właśnie z takim e, składem. E, Zawsze w takich przypadkach e, muszę mieć jakieś zdjęcie, właśnie coś, co e, uwiarygodni to, że tak było. Tutaj właśnie zdjęcie było, nawet więcej takich zdjęć, bo przejazd tego pociągu specjalnego został przez wielu miłośników kolei sfotografowany i opublikowany w internecie. No dobrze, pora kończyć ten odcinek. Tu ja sobie jeszcze tylko zrobię zdjęcie tego składu właśnie mm, dokładnie tak jak stoi w tej pozycji. Tutaj taki kadr sobie wykonam i modele trafią do pudełek. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Żegnam się z Wami. Cześć.